Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Zdobycie galaktycznego pucharu przez Snow Kids po raz drugi z rzędu jeszcze bardziej spopularyzowało tę dyscyplinę. Do ligi trafiły zorganizowano także nowy turniej. Czy drużyna Snow Kids przetrwa po wielu niespodziewanych perypetiach? Czeka ją jeszcze mnóstwo wspaniałych wyzwań. Galactik Football. W ostatnim odcinku.
To sygnał alarmowy Sonnego. Bennett, Artie, znajdźcie go szybko!
Obudź się! Ha! Bennett!
Złap to!
Klampia. Weźcie mnie do Klampa.
Pomimo wszelkich przeciwności, wyjdźcie na boisko i walczcie! Nieważne jak się to zakończy! Pamiętajcie, jesteście wspaniali, Snow Kids!
Nie dam rady grać.
Grajcie naprzód! Nie poddawajcie się!
Mamy rzut karny!
Proszę, ty strzelaj karnego.
Fantastyczny strzał w wykonaniu T dobija piratów.
Jesteś zabawny, Dijok. Polubiłam cię.
To dopiero sensacja!
Ale jak to? One są
cyborgami.
Piraci sądzą, że to Feniks jest odpowiedzialny za to, co stało się z Sonym.
Druga strona Paradisii.
Arkadia Sport na żywo z Paradisii. Przed państwem Kali i Nork.
Witajcie serdecznie. Drodzy holowidzowie, dzisiaj obejrzycie dwa wspaniałe mecze. Na podniebnym stadionie Xenons podejmą Technodroid V4, a na morskiej arenie Lightnings zagrają z Red Tigers.
Zaczniemy od transmisji meczu Xenons kontra Technodroid V4 z morskiej areny.
Przypomnijmy, że Technodroid V4 to zespół, który nie ma mieszanego fluxa. Co więcej, to roboty, które w ogóle nie mają fluxa. Poza tym książę Maddox, prezes Technoidu, chciałby grali jako drużyna bez wsparcia.
Nareszcie jesteśmy. Czuję, że ten mecz będzie nasz. Drużyna Technodroid V4 to najlepsze roboty w galaktyce, jakie kiedykolwiek grały w piłkę. Mam rację?
Oczywiście, są najlepsi,
ja się masz rację.
Nie wyglądają na lepszych niż poprzedni rywal. To będzie czysta przyjemność.
Lur pędzi przez boisko niczym strzała. Obrona Technodroid jest bezradna.
Wow, widzieliście, co za kunszt! Lur z zespołu Xenons dobrze wie, jak zrobić wrażenie na boisku.
Mam wrażenie, że w tym meczu gra tylko jeden zespół. Technoid wciąż jeszcze nie stworzył robota, który sprostałby takiemu wyzwaniu jak Xenons. Gol dla Xenons!
Ktoś mi wytłumaczy, co tu się dzieje?
Sir, niestety na razie przegrywamy i...
Jeśli przegramy mecz, wszyscy lecicie pierwszym astrobusem na stadion Genesis w luku bagażowym.
Ha! Kolejny gol Lura i Xenons prowadzą już 3-0. Bary, wróćmy teraz na morską arenę i zobaczmy, czy tam też są takie emocje.
Warren niesiony fluksem zmierza w kierunku bramki. Dwóch Red Tigers biegnie odebrać mu piłkę. Skuteczny odbiór piłki?
A?
Niewiarygodne strzał napastnika Rickers! Co za zaskoczenie! Red Tigers postawili na swoją tajną broń – oddech Akilianu. Ale Warren to jeden z tych zawodników, który nie odpuszcza.
To prawda. Poza tym do końca meczu jeszcze daleko.
Jak to możliwe? Ja cię kręcę, oni mają oddech.
Spokojnie, Red Tigers i tak nie pokonają drużyny Lightning.
Sam już nie wiem.
Biedny Warren musi być bardzo zawiedziony.
Warren to zawodowiec. Nigdy długo nie przeżywa porażek.
Uważam, że bez oddechu Red Tigers nie poradziliby sobie.
Nie byłabym taka pewna.
Widziałaś to, Simbaj?
Tak, mam wrażenie, że też został dotknięty rezonansem. W końcu był jednym z graczy Netherbola.
Dawaj, Warren, dasz sobie radę!
Napastniczka Rickers zdobywa kolejnego gola. Red Tigers prowadzą już 2-0.
Warren musi wrócić do gry i dobrze o tym wie. Inaczej straci w oczach drużyny.
Chciałbyś zagrać z Lightnings?
No pewnie, o ile Lunzia do mnie dołączy.
Jesteś okropny.
Hej!
Czy Red Tigers utrzymają ten wynik do końca spotkania?
Gol Warrena dla Lightnings! Ta drużyna nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa.
Jest! Brawo, Lightnings!
Warren to świetny zawodnik.
Na morskiej arenie Red Tigers prowadzą 2-1. Wróćmy na podniebny stadion i sprawdźmy, co tam się dzieje.
Podczas naszej nieobecności Xenons dali drużynie Technodroid prawdziwą lekcję pokory, strzelając im jeszcze dwie piękne bramki. Zobaczmy je. Najpierw Lur podwyższył wynik na 4-0. Duży udział przy golu miał Cyklop z jego drużyny. Chwilę później Lur strzelił piątą, równie piękną bramkę.
Minutę potem Lur stracił panowanie nad sobą i faulował obrońcę Technodroid, za co trafił na ławkę kar.
A teraz wracamy na podniebny stadion, gdzie Lur wrócił już na boisko.
Tylko czy nie za późno? Spójrzcie, co się dzieje na murawie. O, wspaniały gol dla drużyny Technodroid. To na pewno uraziło dumę Lura.
Tak, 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 mamy świetny zespół!
W loży Technoidu panuje radość, ale na świętowanie jeszcze za wcześnie.
To prawda, Barry. Lur jest w swoim żywiole i na pewno nie odpuści.
Bramka Stadiony Świata! A to oznacza koniec meczu, a także koniec kariery bramkarza Technodroid.
Xenons 6, Technodroid V4 1.
I po to przeleciałem galaktykę? Idziemy. Stacja astrobusu jest w drugą stronę.
Wracamy na morską arenę. Nork coś czuje, że Red Tigers jednak nie zdołają przerwać tej akcji rywala.
Gol! Lightnings obejmują prowadzenie.
O, co tam się dzieje? Kapitan Red Tigers najwyraźniej nie wytrzymał napięcia.
Bezmyślnie osłabił swój zespół.
Red Tigers nigdy nie byli aniołami na boisku.
Właśnie stracili szansę na remis.
Koniec! Mecz zakończył się wygraną drużyny Lightnings. Świetna gra zespołowa Warrena.
Znowu to samo.
Na szczęście Warren odczuwa skutki rezonansu łagodniej niż Rocket.
A oto wyniki reszty dzisiejszych meczów. Sandman of Manor 4, Pulsars 2.
Warren to świetny zawodnik. Stylem gry przypomina mi ciebie.
Przesadzasz z komplementami. Chyba pora wrócić do holotrenera, nie uważasz?
Snow Kids nie będą dzisiaj trenować. Dałem im dzień wolny.
Tak nie można. Przecież oni muszą ćwiczyć codziennie.
Artegor, o ile dobrze pamiętam, to ja jestem ich trenerem. I postanowiłem, że dzisiaj nie muszą trenować. Chcę im dać trochę odpocząć.
Czego ty się boisz?
Posłuchaj, tu nie chodzi o strach. Dotychczas straciliśmy troje zawodników. Nie chcę przesadzać. Nie możemy osłabiać drużyny.
Nie wygrasz tego turnieju, jeśli nie będziesz wymagać. To niezbędne. Przecież prosili cię o to. Nie dociera to do ciebie.
Przykro mi, ale podjąłem decyzję.
Rób jak chcesz, Arch.
Warren nigdy nie zawodzi swoich fanów, co nie?
Cieszę się, że Xenons rozgromili Red Tigers. Przyda im się taka mała lekcja pokory.
Cześć, Ahito!
Cześć, muszę lecieć. Czekajcie!
Radź sobie sam, powodzenia!
Trzymaj się, braciszku!
Ahito!
Pomocy!
Ahito, czekaj! Kocham cię! Jesteś moim idolem!
Wspaniale, genialnie, jesteś wielki!
Tam ja tylko wykonuję swoją pracę.
Mam dla ciebie propozycję. Twój własny program w Holo TV. Sharky Show. Co ty na to?
No nie wiem, bo ja głównie działam z ukrycia.
Nie ma sprawy, tylko teraz będziesz mieć większą widownię, całą galaktykę.
Mówisz całą galaktykę? Dobra, wchodzę w to.
Widać, że lubisz tę pracę. Zaczniesz od zaraz, tylko mnie nie zawiedź.
Spoko! Szykuj się, galaktyko! Nadchodzi Haszarki! Ach, uj.
Cudowne, oryginalne koszulki Festiwalu Świecącej Rafy.
To był naprawdę wyczerpujący mecz.
Zostało tylko 10 sztuk.
Mieszkańcy Paradisii wiedzą, jak dobrze się bawić.
To prawda, tato powiedział mi, że to pierwszy festiwal od bardzo dawna, bo przez wiele lat Rafa nie świeciła. Na szczęście to już przeszłość.
Dobrze trafiliśmy.
Mam propozycję, Micro Ice. Może wrzucimy sobie coś na ząb?
Zjadłbym praktycznie wszystko. No, prawie wszystko. Hej, to coś się rusza.
Takie są smaczniejsze. Poproszę dwa.
Artie idzie w twoją stronę. Odbiór.
Mam go. Chwila. Widzisz to, co ja? Tam jest ktoś jeszcze.
Obiekt nieznany. Obiekt nieznany.
To może być ktoś ważny. Miejcie na nich oko. Ciekawe, dokąd idą.
Jasne, Corso.
Zrozumiałem.
Jak myślisz, dlaczego ta rafa świeci?
Na pewno nie dzięki Fluxowi. Hej, Mark! Szkoda, że cię nie było dzisiaj na drone surfingu, a Hito zasnął i pół godziny surfował w kółko.
Gdybyście mnie nie obudzili, nadal bym się tam kręcił. <laughs>
Czuję się o wiele silniejszy niż wczoraj, gdy byłem na boisku.
Rocket, ale co będzie, jak wrócisz na boisko?
Nie mam pojęcia. Simba nic na to nie poradzi. Muszę to po prostu przetrzymać.
Pamiętaj, cokolwiek się stanie, będę przy tobie.
Dobrze wiedzieć.
Pamiętaj, co ci dzisiaj powiedziałam, mój drogi lordzie Feniks. Mój pracodawca nie lubi, gdy ktoś go zawodzi.
Rozumiem.
Co robimy, Bennett? Chcesz, żebym go śledził?
Nie, zrobimy inaczej. Pójdziemy za nią. Wygląda na przebiegłą. Obserwuj ją.
A może Artegor miał rację? Nie powinienem im odpuszczać. Trzeba było trenować zamiast brać udział w festiwalu. Ech, Adim, czuję, że tracę kontakt z moim zespołem.
Arch, w ogóle jak możesz tak mówić? Przecież cała galaktyka cię kocha. Nowe akademie powstają jak grzyby po deszczu.
A?
Ale wiesz co? Możemy porozmawiać dziś o wszystkim, tylko proszę cię nie o futbolu. W końcu to ma być impreza.
No tak, racja. Jest impreza i muszę się zrelaksować. W końcu jesteśmy na Paradisii, prawda?
Nareszcie, właśnie takiego Archa mi brakowało.
Kogo my tu mamy?
Nasz były kapitan.
Chłopaki, nie chcecie się przywitać?
Wiesz, to chyba nie najlepszy pomysł.
Micro Ice, ty zawsze cykorzysz. Pewnie świecącego korala też byś się bał.
Ale on rzeczywiście wygląda strasznie. Ha. Dobra, raz kozie śmierć.
Cześć, D'Jok, pamiętasz mnie? Jestem Zolin. Jak ci idzie w nowej drużynie?
Dobrze, widzę, że nie jesteś sama.
Cześć, D'Jok.
Hej! Wiesz co, D'Jok? Zawsze możesz dołączyć do Shadowsów.
To ty jesteś w przegranej drużynie, nie ja.
Hej, co cię ugryzło?
Wyluzuj, D'Jok, ja tylko żartowałem.
Tu nie ma się z czego śmiać, Micro Ice. Jestem w trudnej sytuacji, ale ty tego nigdy nie zrozumiesz. Dla ciebie wszystko to tylko żart, co nie?
Panowie, uwaga! Nadciąga huragan D'Jok.
Co mu odbiło?
Nie mam pojęcia, nigdy go takiego nie widziałem.
Co jest z D'Jokiem? Przestał lubić imprezy?
Tak mi się wydaje.
Bennett, chyba ją zgubiliśmy.
Artie, tam jest! Złapmy ją!
Co wy do licha wyprawiacie?
Przepraszam, mój błąd.
Myśleliśmy, że jest pan kobietą.
Puszczajcie! Turyści!
Już jej nie znajdziemy.
Nic straconego. Chodźmy.
Dame Simbai, jak on się dzisiaj czuje?
Niestety jego stan praktycznie się nie zmienił. Musisz być przygotowany na najgorsze. Nadal nie udało nam się zidentyfikować toksyny.
Dziękuję za pomoc. Naprawdę.
Zostawię was teraz samych.
To ja. Kocham cię, tato. Nie poddawaj się. Potrzebuję cię. Wrócę, kiedy tylko będę mógł.
Przepraszam, Sonny, że tyle to trwało. Wybacz mi.
To ona! Szybko!
Co ona robi?
Nie wiem, Artie, ale to wygląda podejrzanie. Mogę się założyć, że ta łódź podwodna zaprowadzi nas do Multifluxa. Skontaktuj się z Corso i poinformuj go. Ja się zajmę resztą.
W następnym odcinku Galactik Football.
Intruzi, nie ruszać się. Jesteście otoczeni.
Masz jakiś plan?
Czy wy jeszcze coś przede mną ukrywacie oprócz cyborgów?
Masz z tym jakiś problem, D'Jok?
To sprawa między mną a Lordem Feniksem.
Ciężko zdecydować, na którym meczu skupić uwagę. Obydwa zapowiadają się niezwykle ciekawie.
Snow Kids kontra Xenons oraz Paradisia kontra Lightnings.
Wersja polska na zlecenie Disney Character Voices International, Studio MR Sound. Reżyseria Tomasz Marzecki, dialogi Maciej Wysocki, dźwięki i montaż Krzysztof Podolski. Wystąpili Józef Mika, Stefan Knothe, Robert Tondera, Jarosław Domin, Leszek Zduń, Janusz Wituch, Adam Bauman, Krystyna Kozanecka, Paweł Szczesny i inni.